Witam wszystkich, z tej strony Łosiu. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejną odsłonę tutorialu do gry War Thunder. W tym odcinku zajmiemy się atakami bombowymi z lotu nurkowego. Jest to bardzo prosta sprawa, ale no wiem, że niektórzy mają z tym trudności, dlatego postaram się Wam tutaj przekazać, jak należy robić to w miarę poprawnie, gdyż nie jest to nic trudnego przy zachowaniu kilku podstawowych zasad. Jak widzicie, lecimy samolotem I U dwa, jest to bardzo popularny samolot szturmowy, dobrze uzbrojony, akurat niesiemy cztery bomby stukilogramowe, jest to całkiem niezły wagomiar bomb. Znaczy je, są to pierwsze bomby, którymi można cokolwiek zrobić, bo umówmy się, że pięćdziesięciokilogramowe bomby są tak żenująco, mają moc, że trzeba nimi bardzo, bardzo dokładnie trafić, a i tak w większości celów nie drasną. A my stukilogramowymi bombami przy dokładnym trafieniu jesteśmy w stanie zniszczyć nawet ciężki czołg. Oczywiście nie damy rady bunkrom, ale posiadając kilka takich bomb możemy bunkier zmiękczyć albo w kilku seriach, kilku nalotach możemy go nawet zniszczyć. Jak widzicie, teraz obniżam dziób samolotu i na ziemi pojawia się krzyż celowniczy. Jego ramiona wraz ze zniżeniem naszej wysokości i nabraniem jakby odpowiedniej pozycji do ataku z lotu nurkowego, te ramiona zbliżają się do siebie, by w końcu się złączyć. Bomba uderzy w środek tego krzyża. Z tym, że trzeba zaznaczyć, że nawet jeśli ramiona do siebie nie dotykają, bomba i tak uderzy w środek tego kółka i w środek krzyża. To ma u-, to, to ułatwia nam celowanie, chociaż nie wpływa ma, e, absolutnie na tor spadania bomby. Więc no, czasami warto z-, dokonać bombardowania z wyższego pułapu i nie narażać się na silny ogień artylerii przeciwlotniczej, niż po prostu zlecieć nisko, dostać parę strzałów, ale nie wiem, trafić dużo dokładniej. Dokładność jest ważna w tym wypadku, kiedy mamy słabe bomby, a atakujemy dosyć mocne cele, jak na przykład ciężkie czołgi, bo na takie lekkie pojazdy typu, nie wiem, armored cary, czy mobilne stanowiska artylerii przeciwlotniczej, czy artyleria zwykła, no to zwykłe bomby praktycznie no, no nie trzeba zbyt dokładnie trafić, żeby, żeby uzyskać trafienie i, i zniszczyć cel. O. My mamy tutaj wehikuł. Dokonam pierwszego takiego próbnego nalotu. Znaczy nie będę zrzucał bomby, bo nie chcę tego celu niszczyć. Jak widzicie, e, krzyż celowniczy się obniża, a w momencie jak najeżdżamy na cel, to zmienia się na czerwony. W momencie, kiedy krzyż jest czerwony, oznacza to, że celujemy dokładnie w cel i bomba trafi praktycznie bezpośrednio. E, trzeba, znaczy bezpośrednio w cel. Z tym, że jest jedna ale. Jeśli cel się porusza, to bomba trafi w lokalizację celu, w którym cel jest w tym momencie. Natomiast e, Jeśli lecimy na dosyć dużej wysokości, to, to ten pojazd, jeśli się porusza, zdąży odjechać. Więc trzeba pamiętać o takiej elementarnej rzeczy, jaką jest poprawka. Niestety twórcy gry nie zapewnili, tak jak w przypadku strzelania do samolotów przeciwnika, takiego magicznego kółeczka, w które jak rąbniemy, to trafimy przeciwnika, więc trzeba to dokładać na oko. Jest to kwestia tylko i wyłącznie praktyki i trzeba to sobie wyćwiczyć, gdyż zależy to po prostu od, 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 od wysokości, od prędkości jadących pojazdów i, i kilku innych czynników. Znaczy, a, no i oczywiście im większa bomba, tym mniejszą poprawkę i mniej, mniej dokładnym trzeba być. I mniejszą poprawkę trzeba nakładać, bo wiadomo, że pięćset kilogramowa bomba to może trafić na przykład, nie wiem, piętnaście dwadzieścia metrów od celu, a i tak go zniszczy. No, ja postaram się teraz dokonać nalotu. Jeśli mi się uda, to nie zapomnę i zrobię widok z bomby, jak to mówią. O, teraz lecimy. Zaraz powinien się pojawić krzyż. Staramy się oczywiście celować. O, ja już zrzuciłem bombę. Nie do końca czerwony punkt był. Zobaczymy, jak tam niesie. O, i tak, piękne trafienie, słuchajcie. Trafiliśmy w lewe przednie koło. Bezpośrednie trafienie bombą stukilogramową automatycznie zniszczyło pojazd. No, jak widzieliście, krzyż nie był całkowicie pełny. Udało się nam mimo wszystko trafić bardzo dokładnie. No to tyle, słuchajcie. Jeśli mielibyście jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzach, do usług. Następnym naszym tutorialem będzie atak rakietowy. Trzymajcie się. Tutorial zaprezentował Wam Łosiu. Do zobaczenia. Cześć.